No, na pewno bardzo atrakcyjne spotkanie. Ja ani siebie, ani zawodników na takie spotkanie nie muszę mobilizować. Ta praca już mi, można powiedzieć, odchodzi. Gramy z, z liderem rozgrywek, z zespołem, który przewodzi stawce. I miło jest zawsze po prostu dobrze się zaprezentować na tle tak dobrego przeciwnika. Ja przede wszystkim myślę o tym najbliższym spotkaniu, bo to jest najistotniejsze. No, jesteśmy tutaj, do, można powiedzieć, dobrze dysponowani na tym własnym boisku i dobrze dopingowani w ostatnim czasie przez naszych kibiców również. I efekty tego są w postaci zdobyczy punktowych. Nie, myślę, że nie, z tego względu, że nadal matematycznie szanse wyjścia na drugie miejsce po prostu są i dopóki takie istnieją, to, to cały czas trzeba o tym marzyć, bo, bo a jak nie, to, to, to trzeba się zająć innym zajęciem, prawda? I myślę, że grając na tym poziomie presja jest zawsze i zawsze się oczekuje od zawodników, od trenera dobrej postawy, zdobyczy punktowych. Presja jak, jak, jak zwykle. No, mamy sporo problemów, można powiedzieć, jakichś tam kadrowych, ale, ale nie chciałbym na razie o nich tutaj mówić, z tego względu, że jest jeszcze dwadzieścia cztery godziny do meczu i jutro, można powiedzieć, będziemy wszystkie decyzje personalne podejmowali. Dziękuję.
Czy na pewno po tym przegranym jeden zero meczu w Legnicy na pewno będziemy chcieli wyjść raz na boisko, pokazać, że potrafimy grać w piłkę. Dobrze, że trzy dni są do meczu, bo nie trzeba długo czekać na rehabilitację i no, na pewno zachęcamy wszystkich ludzi do przyjścia na stadion, żeby dopingowali, żeby zobaczyli kawał dobrego futbolu.
Czyli ja na pewno jako, jako obrońca e, i cała formacja chcielibyśmy nie stracić bramki. Tutaj jesteśmy jak na, na razie do tej pory niepokonani u siebie na, na stadionie i chcielibyśmy podtrzymać tą e, dobrą passę. Tak już wcześniej sobie zakładaliśmy, że jak nie tracimy bramek, to mecze wygrywamy i, i to jest jaki, jakimś kluczem do, na, do naszego sukcesu. No i tak jak mówię, no nie chcielibyśmy stracić bramki. Ja myślę, że jeżeli tak się stanie, to rozstrzygniemy ten mecz na swoją korzyść.